Mojej poprzedniej wypowiedzi możemy wyświetlić ten plan, gdzie Państwo radni otrzymali pełną wiedzę na temat funkcjonowania spółki i to nie tylko w tym roku, ale w poprzednich latach, pokazując, na jakim poziomie finansowania ta spółka funkcjonowała. Ja sobie nie przypominam, żeby w ostatnich latach była tak otwarta, żeby była tak otwarta dyskusja na temat spółki Kosakowo Sport, na temat jej funkcjonowania i planów funkcjonowania.
Szanowni Państwo, ja proszę o spokój.
Pan dyrektor przyszedł do Państwa radnych, ja również, z planem na funkcjonowanie tej spółki i można powiedzieć, że to jest pierwszy poziom, który zapewni, pierwszy poziom, bo mówię o tej kwocie trzy przecinek cztery miliona, który zapewni stabilne funkcjonowanie tej spółki z możliwością wypełnienia jej roli, jej zadań, które zostały określone w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jeżeli Państwo radni nie zgadzają się co do tych, e, zadań, które zostały wtedy określone, jeżeli nie zgadzacie się co do finansowania na tym poziomie, który przedstawił Pan dyrektor, to proszę powiedzieć, w jakim aspekcie się nie zgadzacie. Bo nikt nie podważał podczas poniedziałkowej prezentacji żadnej z kwot, która została przedstawiona przez Pana dyrektora, a ta kwota zebrała się właśnie do poziomu trzy przecinek cztery miliony złotych. Ja nie słyszałam ani jednego słowa, aby Państwo radni podważyli tą prognozę finansową w żadnym zakresie, ani jeżeli chodzi o koszty stałe dotyczące czy podatków, czy wynagrodzeń, czy, e, kosztów energii, czy kosztów utrzymania placówki oświatowej, czyli szkoły podstawowej w Kosakowie, czy basenu, czy hali sportowej w Kosakowie, czy bospanatu, czy kąpielisk. Nie podważyliście ani jednej pozycji.
Bo nie było.
Natomiast przychodzicie, nie powiem, że wszyscy radni, ale tutaj radni, którzy się wypowiadają w sposób negatywny i chcą obniżyć to finansowanie do poziomu jeden przecinek cztery miliona, na zasadzie obniżmy to finansowanie, bo my chcemy jeszcze z panem dyrektorem porozmawiać. I my możemy rozmawiać sobie codziennie i rozumiem, że codziennie będziemy również organizowali sesje, gdzie będzie dokapitalizowywanie spółki o kolejne może sto tysięcy, może sto pięćdziesiąt tysięcy, a może o milion złotych. Jeżeli Państwo by chcieli mieć pogłębioną dyskusję na temat przyszłości funkcjonowania spółki, zróbmy komisję i wtedy przedstawimy Państwu te plany. Natomiast, żeby te plany Państwu przedstawić, konieczne jest dofinansowanie tej spółki dzisiaj na poziomie trzy przecinek cztery miliony złotych.
Hmm. Słabe. Muszę.
E, momencik. E, bardzo proszę pani radna Mirosława Piotrowska.
W poniedziałek mieliśmy komisję. Takie kwestie nie padały na tej komisji.
Szanowni Państwo, przepraszam, pozwólmy.
Nie w takim zakresie jak w tej chwili, konkretnie.
Przepraszam. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo Radni, pozwólcie się wypowiedzieć.
I znów,
Bardzo proszę.
czy ktoś były zgłoszony, że pan ma przygotować y, plan na milion czterysta przy dofinansowaniu? Czy inny? Nie było czegoś takiego. I to w tej chwili to ja widzę, że chcecie traktować tę spółkę jako tak, i pana dyrektora przede wszystkim, jako taki królik doświadczalny. Damy mu troszkę, później jeszcze troszeczkę więcej, w zależności od potrzeb, co on nam pokaże. Pan dyrektor wyraźnie, proszę słuchać ze zrozumieniem, wskazuje plan spółki yy, na kwotę, którą wskazał, że jest w stanie tą spółkę rozwinąć. I musi plan taki założyć sobie, jakie ma pieniądze. Jak nie ma pieniędzy, to już padło moje pytanie, co zrobi? Milion czterysta? Odpowiedział pan dyrektor, że jest nieakceptowalna dla niego ta kwota.
Gdzie jest ten plan?
Momencik, przepraszam.
Panie Palczewski, bardzo proszę, niech pan nie przerywa.
Pani,
Pan jest za i pan jest przeciw niektórym działaniom.
Pani Radna, ja prze...
I tyle.
Szanowni...
Także proszę, i tu zwracam się o rozsądek do radnych troszeczkę.
Niech pan na radnego wystartuje i sobie mandat weźmie i wtedy
Z tego względu, że nie, kto z was pracuje w zależności ile
to ludzie pana ocenią.
Panie dyrektorze, przywołuję pana do porządku.
y, dany pracownik będziemy płacić, ale tak, takimi po prostu kroplówką pewną stosować będziemy.
Dzięki.
To się tak nie da rozwijać. Pan dyrektor tu chciałby, no ale niestety to się podcina skrzydła, jeśli nie jest w stanie założyć sobie planów, skalkulował te plany na taką kwotę i może przekazać. I tu jako przewodnicząca komisji wprowadzę to na najbliższej czy na kolejnej komisji właśnie przedstawienie planów spółki Kosakowo Sport. Ale one są potrzebne, żeby już w tej chwili by mógł spokojnie pracować.
Momencik, dziękuję bardzo. Pan radny Ryszard. Tak? Dobrze. E, pan radny Krzysztof Toruńczyk.
Szanowna Rado, Pani Wójt, chciałbym tutaj wspomnieć to, co miało miejsce na poprzednim posiedzeniu komisji. To jest, padła informacja, że ten milion sto, który w budżecie został ujęty
O,
na Kosakowo Sport, powinien starczyć do połowy drugiego kwartału.
tak było.
Co za tym idzie, jeżeli przekażemy w tym momencie jeden przecinek cztery miliona, Oraz otrzymamy wszelkie informacje, o które tutaj prosimy, tak, które tutaj w uzasadnieniu tej uchwały są wymienione, do jakby jeszcze przed kolejną sesją, która zapewne będzie na początku drugiego kwartału, to wydaje mi się, będziemy mogli te środki po prostu przekazać spółce Kosakowo Sport. Poza tym jeszcze padła informacja, że do końca tego tygodnia ma być spotkanie z inwestorami potencjalnymi. E, tak, w sprawie właśnie lotniska, więc być może będą dodatkowe środki. Nie będziemy musieli przekazywać w tym momencie dwóch milionów, może półtora miliona. Do tego nie wiemy. A ma być to spotkanie. Dajmy szansę wykazać się pracownikom. Nie zakładajmy od razu, że będzie niepowodzenie. Dajmy szansę tutaj, żeby to spółka czy urząd gminy na rzecz spółki był w stanie pozyskać środki z zewnątrz. Poza tym, no, nie podoba mi się naprawdę zabieranie środków z inwestycji ujętych w budżecie, a szczególnie z budowy dróg. Tu, tu mówię konkretnie o ulicy Daliowej, w tym wypadku akurat. No nie uważam, żeby to było słuszne posunięcie. Także dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pani wójt, bardzo proszę.
Jeżeli chodzi o przedstawienie planu funkcjonowania spółki, tak jak już dzisiaj wskazywałam, ten plan został przekazany Państwu, przedstawiony podczas komisji siedemnastego marca. Też tak jak wspominałam, żadna z tych pozycji nie była podważana, a to jest ta propozycja, czy te elementy, które są konieczne, jeżeli chodzi o pozycję finansowania, były przedstawiane i wchodziły właśnie w ten koszyk trzy przecinek cztery miliona złotych. Więc jakby ten plan został przedstawiony, nie był przez nikogo podważany w tamtym czasie. Komisja zaopiniowała, Komisja do Spraw Finansów i Strategii Rozwoju zaopiniowała projekt uchwały na poziomie trzy głosy za, trzy głosy wstrzymujące się. Nie było też żadnego wniosku, który by się pojawił, aby na sesję Rady Gminy pan dyrektor przedstawił dodatkowe informacje, jeżeli chodzi o plany funkcjonowania tej spółki. Nie było takiego wniosku, nie było nawet takiej sugestii. Natomiast dzisiaj przychodzimy na sesję Rady Gminy. Okazuje się, że dyskusja nad projektem uchwały rozpoczyna się od tego, że radny Gryszkiewicz chce, aby finansowanie spółki zeszło z poziomu trzy przecinek cztery miliona złotych do jeden przecinek cztery miliona złotych na zasadzie, bo w ten sposób pan Gryszkiewicz uważa, że tak powinno być.
Jeżeli chodzi o też wyrażanie się w sposób, że jest to szantaż, nie, to nie jest żaden szantaż, panie radny. To jest wasza odpowiedzialność jako radnych za przyszłość gminy Kosakowo, za mieszkańców i również za tę spółkę komunalną Kosakowo Sport. To jest wasza odpowiedzialność. Przedstawiliśmy poziom finansowania, który jest potrzebny do tego, żeby spółka wypełniała swoją rolę zgodnie z mandatem określonym w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zastanawiam się równocześnie, jak będzie wyglądała dyskusja nad spółką naszą drugą komunalną, P U K P K O, kiedy dojdzie do tego, że będziemy przyjmowali budżet, nie wiem, za pół roku, albo będzie potrzeba jakaś dokapitalizowania. Czy również w ten sposób będzie prowadzona dyskusja? Przedstawiony zostanie plan przez panią dyrektor, uargumentowany na bazie argumentów racjonalnych, matematycznych i wynikających z mandatu funkcjonowania spółki. Nie będzie to podważane, ale potem przyjdziemy na sesję i okaże się, że jest to jednak podważane. Więc jeżeli jakakolwiek z tych pozycji, która wchodzi w pakiet trzy przecinek cztery miliona złotych jest podważana, to bardzo proszę o przedstawienie argumentacji. Rozważymy wtedy tą argumentację. Bardzo proszę o argumentację, dlaczego to nie ma być trzy przecinek cztery miliona złotych, tylko jeden przecinek cztery miliona złotych.
Momencik.
Proszę o powiedzenie, która z pozycji, czyli tej różnicy, czyli dwóch milionów, która z pozycji, czyli które dwa miliony mamy zdjąć? Czy mamy zdjąć z utrzymania szkoły w Kosakowie? Czy mamy zdjąć z basenu? Czy może z rachunków energii elektrycznej? My występujemy o środki na cały rok dzisiaj. My nie występujemy w trybie kwartalnym albo miesięcznym, my występujemy o środki na cały rok. Więc jeżeli z tych dwóch milionów jest jakakolwiek pozycja, którą Państwo radni by chcieli zdjąć, to bardzo proszę. Wniosek, który został złożony, powinien być uzasadniony. Więc jeżeli dwa miliony złotych pan radny Gryszkiewicz chce zdjąć, to bardzo proszę o wskazanie, z jakich pozycji funkcjonowania spółki pan te dwa miliony złotych chce zdjąć. Bardzo proszę o odpowiedź.
Szanowna Pani Wójt, Pan Radny, momencik. Pan Radny nie ma takiego obowiązku wskazywać do, konkretnie do której pozycji, dlatego że to nie jest projektem uchwały. Projektem uchwały mówimy o wartości dokapitalizowania spółki. To po pierwsze. Po drugie, ja z miłą chęcią i sam osobiście będę zabiegać do wszystkich radnych. Może Pani opuścić rękę. Po drugie, może pa, e, będę sam osobiście zabiegać o to, żeby dokapitalizować spółkę e, do wartości tej, którą w tej chwili Pani przedsta- e, proponuje. W momencie, gdy wskaże nam Pani, że wyczerpała, wyczerpała Pani wszelkie możliwości, wszelkie, aby ta spółka zaczęła zarabiać i zaczęła funkcjonować tak, jak to Pani się zadeklarowała rok temu.
Z miłą chęcią uzyskam odpowiedź, co pani zrobiła w zeszłym roku, jak spotkała się pani z dwoma podmiotami, które deklarowały się rozpoczęcie współpracy, które, rozpo-, które zadeklarowały się o rozpoczęcie współpracy ze spółką Kosakowo Sport. To nie my, radni, jesteśmy dzisiaj odpowiedzialni za to, czy dajemy, czy nie dajemy pieniądze. To pani jest głównodowodzącą całej spółki. A tu mamy dyrektora, którego w tej chwili próbujemy zmieszać, albo jak nie damy, to tak się stanie, albo jak damy, to się inaczej stanie. Nie, szanowna pani wójt. To pani jest za to wszystko odpowiedzialna. I powtórzę, jeśli przedstawi nam pani dokładnie wszystko to, co pani zrobiła przez ten rok czasu, aby ta spółka funkcjonowała i przynosiła profity, sam osobiście będę pierwszy, który będzie za takim projektem uchwały głosować. Bardzo proszę pani wójt.
A to nie jest szantaż?
To nie jest szantaż.
Nie, w ogóle.
To jeszcze nie
Pan, y, pan przewodniczący odnosi się do jakichś spotkań, nieokreślonych spotkań z nieokreślonymi podmiotami.
W jakiej formie?
Gdzieś może pan zasłyszał jakieś informacje, więc jeżeli pan przewodniczący jest zainteresowany tymi informacjami, bo przekazuje pan ogólne informacje, może spotkałem się nie z dwoma podmiotami, ale może to był jeden podmiot, może to było pięć podmiotów, może więcej.
Tak.
I pan nie wie, jakie są wnioski z tych rozmów.
Ale ja z miłą chęcią je poznam.
Nie wie pan. Nie wie pan.
Szanowni Państwo, proszę o spokój.
Nie wie pan.
Nie, już nie. Wyczerpaliśmy.
Natomiast pan przewodniczący w mojej ocenie nie powinien komentować mojej wypowiedzi, kiedy proszę pana radnego Gryszkiewicza o to, żeby przedstawił wszystkim radnym i mieszkańcom, jakie dwa miliony złotych chce ściągnąć, z których pozycji. Mówimy o finansowaniu spółki na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Więc bardzo proszę o przedstawienie dokładnie tych dwóch milionów złotych, z których pozycji pan radny Gryszkiewicz chce zdjąć.
Bardzo dziękuję.
W ogóle jako adwokat, panie przewodniczący.
E, po, po kolei. Przepraszam.
Jako adwokat w końcu.
Bardzo proszę, pan radny Krzysztof Toruńczyk.
Pani wójt, chciałbym tutaj wspomnieć, że sugestia e, akurat o zmianie e, tej ilości środków padła i to z moich ust na dwa miliony po sugestii o tym, że jest potencjalny inwestor. Tutaj akurat, że radny Piotr podszedł do tematu, no po prostu lepiej przygotował to wszystko. No ja tu działałem na bazie informacji, które tam padły. Także taka sugestia była. Chciałbym tutaj to podkreślić. Dziękuję.
Bardzo proszę. Nie, już nie.
Odnosząc się do słów pana radnego Toruńczaka, ja myślę, że pan, panie radny, chyba nie do końca właśnie wtedy zrozumiał te słowa, które padły.
Skończmy to.
Te dwa miliony nie wynikają z tego, że jest inwestor i to spotkanie, które ma być w tym tygodniu, nie jest z inwestorem. Jeżeli pan przypomni sobie dyskusję, chodziło o spotkanie z panią wojewodą. Więc jakby to jest jedna kwestia. Druga kwestia, ja bym apeluję ponownie, aby pan radny Gryszkiewicz przedstawił, z czego chce zdjąć dwa miliony złotych, jeżeli chodzi o funkcjonowanie spółki w roku, spółki Kosakowo Sport w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
Jeżeli jest taki, jest taka poprawka, proszę przedstawić nam i mieszkańcom, z czego ściągniemy te dwa miliony złotych.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. Nie, nie, nie. Szanowni Państwo, już dłu- zbyt długo rozmawiamy. Ostatnią osobą, która się zgłosiła, była...
No niech pan Gryszkiewicz powie te dwa miliony, skąd on to znalazł.
Ale ja to...
Niech pan powie.
Dobrze, Szanowni Państwo, żebyście do...
Ja jeszcze chciałam...
Momencik.
Pani, pani przewodniczący, Co, co pan miał z ekonomii?
Moment. Mogę? Mogę.
Niech pan powie.
Mogę? Dziękuję. Szanowni Państwo, żebyście nie mieli za chwilę znowu pretensji, ani pani wójt. Nie chcę usłyszeć, czy nie chciałbym, przepraszam, usłyszeć znowu zarzutów czy zwrotów kierowanych w moją stronę, że ta sesja trwa za długo.
Nie trwa, ale
Bardzo proszę, pan radny Krzysztof Toruńczyk.
Pani wójt, jako adwocent.
A który raz?
Pani trzeci będzie.
Jako adwocent. Pani wójt, te słowa o potencjalnym inwestorze padły tu od pana dyrektora Jacka, że jeszcze w tym tygodniu ma się odbyć tak, takowe spotkanie.
Nie, w tym tygodniu z panią wojewodą.
Najprawdopodobniej.
To dobrze, w tym tygodniu z panią wojewodą. Z inwestorami się odbyło.
Z inwestorami się odbyło, to także może byśmy otrzymali w takim razie informację, bo może będziemy debatować tu, no niepotrzebnie debatujemy, może już wiemy tu po prostu jakie kwoty możemy otrzymać, możemy, możemy otrzymać, tak, żeby tutaj dofinansować spółkę.
Bardzo dziękuję, pani radna Bożena Roszak. Kolejna jest pani radna Olina Węsierska, jak najbardziej. Następnie pani... E...
Musi pan wsłuchiwać się, bo...
Ja.
Pani radna, bardzo proszę.
Czekajcie.
Pozwolicie pani, pani radna Bożena Roszak.
Dziękuję za udzielenie głosu. Ja byłam na tym spotkaniu siedemnastego i padło pytanie cztery razy. Zwróciłam się do pani wójt z prośbą, żeby mi odpowiedziała, coś się zadziało i czego pani nie zrobiła od dwunastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy powzięła pani decyzję na temat tego, że trzeba dofinansować Kosakowo Sport na cztery i pół miliona złotych. Odpowiedzi nie otrzymałam. Dzisiaj pani mówi, że powinno, że się powinno rozmawiać i powinno teraz my jako grupa, która tu jakby oponujemy i nie chcemy dać, żeby Kosakowo Sport przetrwało. Nie, pani wójt. My tak jak pani przez cały ten okres już za, za miesiąc będzie rok, jak jest pani na, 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 na urzędzie jako wybrana wójt, pani nam cały czas mówi, że będziemy rozmawiać, analizować. My też chcemy przeanalizować działanie komisji No, spółki, spółki Kosakowo Sport i chcielibyśmy się dowiedzieć, i to nie wynika, że my obcinamy dwa miliony złotych i mamy, tu kolega Gryszkiewicz, Piotr ma wskazać z czego. My, nie, my nic nie obcinamy. My po prostu dajemy, chcemy dać w transzach i chcemy mieć informację, co za, jak to będzie funkcjonowało, bo tak, na, tak siedemnastego toczyła się na komisji dyskusja i cały czas zmierzaliśmy do tego, żeby pan jako dyrektor i pani jako osoba odpowiadająca, jako wójt za, za działanie spółki Sport przedstawiła nam tak zwany plan uzdrowi-, uzdrowienia tej spółki, wdrożenia. To, że my daliśmy milion sto w budżecie, to było obligatoryjne, to co się pani powołuje już wielokrotnie na uchwałę z dwa tysiące pierwszego roku. Ja tego nie neguję, ale kiedy tworzyliśmy budżet, to pani, tak jak dzisiaj, nie oponowała, nie prosiła, nie, nie wskazywała nam na to, proszę Wysokiej Rady, zadecydujcie, bo Kosakowo Sport nie będzie mogło funkcjonować. Nie powiedziała pani słowem o tym, że jakąkolwiek dodatkową złotówkę od miliona stu mamy dołożyć. Kiedy pytaliśmy, jak to będzie funkcjonować, w ogóle pani nie odpowiadała. A dzisiaj pani apeluje do radnych, żebyśmy my stworzyli warunki, żeby pan dyrektor nowo objętej, nowo, nowy, który jest na stanowisku, miał czym pracować. Bardzo mu współczuję i będę też go wspierać i będziemy też patrzeć, żeby mu dołożyć. I wcale nie mówimy, że za sześć miesięcy. Tak jak przedmówcy powiedzieli, my jeżeli dostaniemy informację jako rada, że to, to będzie zrobione, że takie są podjęte kroki, że takie będą jeszcze działania, to my możemy za dwa tygodnie prze, prze, przelać kolejne środki. Ale jeżeli wy dzisiaj, pani, pani jako wójt od razu mówi, że albo tyle, albo wcale i mamy wskazać, bo nie damy na, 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 na naprawę ba-, basenu? Pani wójt, to pani odpowiadała przez cały rok o tym, jak funkcjonuje spółka. Pani jako jednoosobowy zarząd. A dziś...
Nie przez cały, tylko od maja.
Momencik, momencik.
Ja przepraszam bardzo, już mówię, że za chwilę będzie rok, jak pani wójt pełni swoją funkcję. I to pani wójt.
Dobrze.
I, i, oczywiście.
E...
I teraz jeżeli, jeżeli się okaże, że pan nam dyrektor przekaże w ciągu tam kilku dni informację i my to przyjmiemy i zaakceptujemy naprawdę, to my damy te pieniądze.
Szanowni Państwo, ja bardzo proszę o spokój.
I teraz kolejna rzecz, pani wójt. Chcemy, chcemy, chce pani przekazać te trzy ponad miliony, zdejmując z planowania, z projektowania, nie z planowania, z projektowania, y, robienia dokumentacji projektów na budowę dróg.
To druga sprawa, zdjęcie z obwodnicy Pierwoszyna. Pani, która tak bardzo, bardzo chciała i bardzo w poprzedniej, poprzednich, kiedy kandydowała pani na, na wójta, mówiła, że to są priory, priorytety.
Pani radna, ja bardzo, ja bardzo proszę.
Dobrze, ale ja też bym chciała, żeby to też, dobrze, żeby to wybrzmiało, bo pani wójt,
Momencik, szanowni państwo.
A jak pani wójt to nic nie
pa, pa, pani wójt do tego do, dąży.
Szanowni państwo.
I tutaj, i tutaj jako, jako do, do, jako do
Ja bardzo proszę o spokój.
Dziękujemy za edukację w zeszłych latach.
Szanowna pani radna, ja dziękuję.
Pani, pani radna, ja pani nie przeszkadzałam. Teraz do tego do,
Pani wszystkim przeszkadza, non stop się wtrąca.
Szanowni państwo.
Non stop.
Pani Roszak, powiedz panu o tym.
no ale dobrze.
Szanowni państwo, będę musiał znowu ogłosić przerwę.
Pani może się wtrącać, inni nie.
I idąc teraz do spółki, decyzja, decyzja powinna...
Jeszcze raz, panie dyrektorze, przywołuję pana do porządku.
Ja chciałam, ja, panie,
Pana zwroty nie są na miejscu.
Powolni grabarze, powolni grabarze do Kosakowa.
ja bym chciała prosić pana prze...
Naprawdę ja się pana nie obawiam.
Ja przepraszam bardzo, panie przewodniczący, panie mecenasie, ja zwracam się do pana teraz z zapytaniem.
Ale nie musi się pan mnie obawiać.
Czy mogę, panie przewodniczący?
Bardzo proszę.
Proszę mi powiedzieć, kto prowadzi sesję, kto udziela głosu, kto...
To nie jest pytanie.
Ja przepraszam panią. Tu, panie mecenasie, proszę, żeby to kolejny raz, bo radni, którzy chyba nie...
Inni mają opowiadać do rzeczy, a pani Roszak może zadawać pytania nie na temat.
Ja bardzo proszę. Dziękuję.
To nie oświata.
Panie mecenasie, ja bardzo proszę o, o, o udzielenie takiej informacji, bo jeżeli radni nie korzystali ze szkoleń, to nie wiedzą, że, przewo- że to przewodniczący prowadzi radę, udziela głosu, odbiera go albo przerywa w którymś momencie. Czy mam, czy ma, panie mecenasie, czy tak to...
Trzeba się wypowiadać na temat, nie? Nie.
Nie zawsze pani się też wypowiada na temat.
Szanowni Państwo, moment, momencik, momencik.
Zawsze na temat.
Szanowni Państwo.
Pani wójt też nie.